Czy odważy się Pan ze mną stanąć do debaty publicznej? Nie raz, a przynajmniej dwa razy w tygodniu przed Wielkanocą i w tygodniu po Wielkanocy, bo w miniony czwartek była publiczna debata kandydatów na prezydenta miasta Siedlce w Radiu dla Ciebie. I myślę, że mieszkańcy gminy Siedlce również zasługują na debatę publiczną różnych naszych koncepcji na temat gminy na kolejną kadencję. I mam pytanie do Pana, czy zgodzi się Pan na dwie debaty, aby przynajmniej jedna z nich dotrwała do końca, nie jak w poprzedniej kadencji, że nie udało się dokończyć debaty publicznej, bo się drastycznie szybko skończyła. Natomiast jest tyle tematów, że na pewno jednej, jednej debaty będzie za mało. Więc pytanie, czy zgadza się Pan na dwie debaty, jedna przed Wielkanocą, druga po Wielkanocy.
To znaczy tak, jeśli chodzi o debaty, to ja zawsze brałem udział w debatach i w pierwszej, i w drugiej kadencji i mogę też teraz w tej trzeciej kadencji przystąpić nie raz, a dwa razy, a może nawet trzy do debaty, z tego względu, że ja mam czym się pochwalić, co do tej pory Rada i wójt razem zrobili. Także niech pan się nie obawia, na pewno jeżeli będzie to zorganizowane, to przystąpię do debaty. Natomiast e, czy ta debata będzie dwa razy, czy raz, to będzie zależało od ilości mieszkańców, jak e, będą, będą u pana na tym przyjdą spotkaniu, jak do mnie przyszli na to spotkanie. Bo jeżeli, proszę pana, debatę tylko zrobić dla debaty, to jestem przeciwny. Natomiast jeśli debata ma wprowadzić coś nowego, coś dobrego dla mieszkańców, to jestem za. Nie dwa, a nawet trzy razy, nie ma sprawy. Ale to będzie zależało, uważam, jak zakończymy spotkania z mieszkańcami i wtedy możemy porozmawiać.